Michael, belkę musisz zrobić, idź tam za nim.
Mam iść tam na górę?
No tak, no bo dla ciebie pokazywał.
Może on cię po prostu zaprasza na belkę.
Powiedział, że dostaniesz wytrych za darmo, no.
Pokazywał?
Może on cię zaprasza na belkę.
Idź zrób belkę.
Ale czekaj, no zobacz najpierw jak spadnie i później pójdę.
Dzień dobry.
Tak jakbym go zepchnął. Patrz, patrz jak się 100%. <laughs> Trevor! Idioto! Jezus! Słucham, Michael taksówkorz.
Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałem się zapytać pana, czy mógłby pan...
Ej, ej! Daj mi ten telefon! Daj mi ten telefon. Michael? To ty? Michael!
Michael przy telefonie.
Michael, gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Nie sądziłem, że ty żyjesz. Ty mały bąku.
Żyję, żyję, ale co to za życie, Trevor?
Na taksówce teraz jeździsz?
Nie.
Słyszałem, że na taksówce.
O patrz, oła, mój łeb. Jedna jest, tylko jedna.
Był znak stopu.
Wszystko poszło perfekcyjnie. Tak, proste te zagadki, stare miejsce do robienia jogi. To wiadomo od Michaela, stary, z palcem. Nawet policja nie przyjechała. Easy sianko, easy sianko, słuchaj, teraz w tym momencie kupiliśmy na aukcji 20 pendrive'ów, wkładamy po kolei, sprawdzamy, że któryś z nich działa. Ej, zabrakło nam czasu. <laughs> Perturbacje były, Carbonara, perturbacje.
Zapytaj się skąd co zrobić.
Michael jednak nie włożył pendrive'a, co się okazało. <laughs> Tak, no, już prawie jesteśmy na miejscu. Niestety mieliśmy po drodze kraksy, więc musieliśmy wziąć taksówkę. Jedziemy na warsztat, biorę od holowi.
Gdzie jesteś?
Jak jechałem po ciebie, to mnie zatrzymała policja i zasłabłem.
Ja już powiem ci, że ten. Pojechałem, samochód i tak dalej. Już gitara, gdzie jesteś?
No jest hit. Jestem pod szpitalem, no.
Gdzie jesteś?
Nie drzyj p***. Młody, bo cię dziurawie,
Jesteś!
Woda albo szpital epizod
śmieciu.
Jadę tam do ciebie bez z
drugi.
No to przyjedź, lepę dostaniesz.
gumką czy bez?
No i teraz tak, no i teraz, no i no i szukam go, nie? I zadzwonił po kurs teraz. Więc jedziemy go, dojeżdżamy go do spodu, go poprawiamy.
Wiesz jak ma w ogóle?
Ben się nazywa. Ta.
Panowie,
Co jest?
troszkę ciszej jak takie rzeczy, nie? Jak coś, bo jak coś to słyszę.
No.
Tą zamkniętą szybą w radiowozie?
Jasne, jasne, ale co my mówimy? My nic nie mówimy, mówimy, że po kurs jedziemy. Drzewo za nami. Aha. A jak w ogóle on mnie trafił, jak ja byłem, ukucnąłem?
Powiem ci, że ten kombinezonik, w którym byłeś ostatnio, był zdecydowanie lepszy.
Mówisz?
No.
Okej.
Jest szansa cię jeszcze zobaczyć gdzieś w nim?
Wątpliwe. Dużo pracy, wiesz?
Dużo pracy. Tak, znamy się. Przelotny seks.
Tak, tak.
No, nie ma co tutaj wspominać.
Co ty mówisz?
A!
Raz się widzieliśmy.
Tak.
Mhm.
Widzieliśmy się przez pół godziny.
No, tak troszeczkę krócej. Ale było miło.
Nie no, troszeczkę krócej, bo później byłaś do mnie tyłem. To się nie widzieliśmy.
O, okej. Dobra, dobra.
Trevor, uspokój się.
Co?
Oddaj mój rower!
Co?
Uspokój się.
Nie, dobra.
Jeszcze pójdę siedzieć.
Wiesz, że mogą cię wrzucić w to. Ale szorciki.
Dobry widok z domu jest. Czekaj.
A.
Panienko! Panienko! Trevor chciał się przywitać z panienką.
Witam.
Powitam O!
Czasu nie ma.
Że znowu nie zdążymy. Ty, Trevor, widziałeś coś tam z tych shortów?
A nie, przyciasne powiem ci, nic nie było widać.
Może będzie jakaś miniuwa na tym.
Witam gracza.
A to jej fura jest?
Tak.
Siemano.
Siemka.
Cześć. Podrzucisz nas do szpitala?
Nie.
Szmato i torbo Patrz, idzie.
<laughs> Poszło.
Poszło.
<laughs>
Mamy zakładnika.
Trevor, nie zmieniłeś się.
Tak.
Ale to zakładnika.
Będziesz naszym zakładnikiem dzisiaj. Jeszcze nie wiemy, co będziemy robić, ale coś będziemy robić. Jesteś naszym zakładnikiem dzisiaj.
Mówiłem ci, Trevor, ludzie się nie zmieniają.
Próbowałem, próbowałem.
Przestań, w tym mieście się nie da inaczej. Ej! Ej!
Wiesz, jacy oni są?
Strasznie, no prawie w ogóle. <laughs> Ja!
Tylko trzeba poczekać na zlecenie.
No to dobrze, bo teraz
No i zajebiście.
Dobra, mam.
Trevor zauważy, że jest pościg.
O kurwa.
Znowu się zaczyna! Mamy zlecenie, Trevor!
Wysłałem ci dane potrzebne do znalezienia pojazdu. W słońcu rosną pijane rośliny.
Ja.
Masz 20 minut.
My se nie poradzimy, jak policji nie będzie w mieście nawet.
Aż mnie...
Co ci się stało?
Jakie są z żelatyną.
Jem, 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 jem.
Je pan. No to będę miała. Składa, proszę tutaj Marcina dla pana. Tylko proszę nie przedawkować.
Dziękuję bardzo. Oj nie. Żelki tylko jem za każdym razem, jak jestem w szpitalu, czyli co jakieś pół godziny. Miłego dnia.
Cokolwiek pan zrobi, obróci się do mnie. Czy ten zostanie odebrany jako atak? Rozumiem. Ej, stój!
<laughs>
Nie rób tak!
Nie zdążyłem go złapać.
Poproszę dowód osobisty, a telefon oczywiście z moją jakby.
Ja nie wiem, Magnes, kto gdzie gra.
Dobra, panowie, teraz się odsuwacie ode mnie, albo nie będzie tak miło. Stąd to jest miejsce dla załogi.
Ale jak ty się nazywasz?
My jesteśmy z załogą. Z Trevorem.
Ktoś ci cokolwiek powiedział, ubliżył się czy coś? A nie srasz to mordą, zamknij
Po prostu stąd, jak cię ładnie proszę.
Dobra, stul to mordę, prosiłaś ładnie, tylko się torbo zamknij to się nie odzywa.
Co jest,
Zły kot Zły kot.
Bo stoimy, a ta do mnie, żebyśmy tak dalej, ty. Chyba ci się coś po w głowie.
I dwóch typów stoi koło mnie w odległość bliższej niż bliska.
No i co?
Sobie tego nie życzę, rozumiesz to?
I co, coś robiliśmy czy nie? Staliśmy. Poza tym słyszeliśmy, że jesteś k***alką z Chin. I to by zgadzało, bo mózg jest chiński, jak...
Oczywiście, że tak.
Wszystko już wybrało.
Proszę
No widzę właśnie, jaki masz.